Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak w łatwy sposób z klipów z Twitcha możesz stworzyć treści, które będziesz publikować na TikToku lub na Instagramie. Wejdź do wyszukiwarki Google i wyszukaj frazę StreamLadders, bez S na końcu, StreamLadder. Klikasz w pierwszy link dostępny w wyszukiwarce i zostanie wyświetlona Ci strona, w której będziesz poproszony o to, żeby wkleić link do klipa z Twitcha lub żeby połączyć konto Twitch ze StreamLadder. Ja wybieram opcję pierwszą, kopiuję sobie link do klipa, wklejam go tutaj i klikam Get Clip. Następnie musisz wybrać wzór, który pokazuje, jak będzie wyglądał ostatecznie Twój klip. Trzy są dostępne dla konta premium, trzy są dostępne dla konta free. Ja zwykle korzystam z tego split. Teraz musisz wskazać miejsce i obszar kamery, który ma się wyświetlać w klipie, który ma być brany pod uwagę. Kiedy wybierzesz już obszar, który Cię satysfakcjonuje, klikasz Accept i w kroku drugim musisz wybrać obszar z gry, który chcesz, żeby był widoczny na klipie. Następnie ponownie klikasz Accept. Zostaje wyświetlony Ci podgląd klipu. Ja niestety muszę wyjść z wersji mobilnej, ponieważ ta strona nie działa na urządzeniach mobilnych. Jeżeli satysfakcjonuje Cię to, co widzisz, klikasz przycisk Finish. Teraz pozostaje już tylko poczekać, aż Twój klip zostanie przerobiony na finalny obraz. Później będziesz mógł go wyeksportować bezpośrednio do TikToka, do jakiejś chmury lub pobrać do siebie na komputer. Ja zazwyczaj korzystam z tej ostatniej opcji, czyli pobieram bezpośrednio do siebie plik. Jeżeli podobał Ci się ten klip, zapraszam do zostawienia komentarza o treści tak. Bardzo proszę Cię też o dodanie lajka i zaobserwowanie kanału. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało wpadnij na streama o 18:00, chętnie odpowiem.